No siemano, dzisiaj znowu jesteśmy w Lewiatanie. Dzisiaj mamy wysyp tostów pszennych. Jak sami widzicie. Z datą do zaraz wam powiem, jak znajdę datę. Znajdę datę. No nie znajdę. No ale pewnie 1 albo 2 dni przedatowana. Jeśli chodzi o tosty, to sami wiecie, jak to jest zakonserwowane, więc nie ma nic prawa się zepsuć. W dalszej części mamy pełno dzisiaj warzyw, jakieś kiełki, czy co to jest, nie wiem, wegetarianie, oni się wypowiedzą. No, mamy też takie fanty ciekawe. Co to jest? To są kiełki rzodkiewek. To też arbuzy oczywiście, zobaczcie, poprzekrajane i też im nie zeszło. Mamy papryki znowu, więc to tak się dzisiaj, tak to więc dzisiaj wygląda. Pozdro.